Witam Was serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję, jak zmienić ilość podawania nabłyszczacza w naszej zmywarce. Dostosowujemy to w zależności od tego, jakie posiadamy tabletki oraz jak wyglądają nasze naczynia po umyciu. Także, aby wejść w menu, musimy włączyć zmywarkę, wcisnąć kieliszek i start naraz. Cyk. I tutaj mamy <clears throat> różnego rodzaju, jak widzicie, ustawienia. Nas interesuje ustawienie, które nazywa się R, małe r. I teraz to jest zakres od 0 do 6, gdzie 0 to jest brak podawania nabłyszczacza, 6 to jest maksymalna ilość oraz piątka to jest standardowy wybór, standardowe ustawienie zmywarki. W moim przypadku zmieniłem tabletki na tańsze, więc muszę z powrotem podawać nabłyszczacz, ponieważ naczynia wychodzą niedomyte. Jeżeli macie tabletki z nabłyszczaczem, najlepiej wyłączyć, bo nadmierna ilość nabłyszczacza też nie jest wskazana. Także to tyle. Oczywiście zatwierdzamy start, wybór i to wszystko. Mam nadzieję, że pomogłem. Do usłyszenia i pozdrawiam.